Uwaga! Właściciele D A F-ów sto sześć. Nie dajcie się naciągnąć na tanie części, które mogą zrujnować wasze pojazdy. Słuchajcie, co wam powiem? Używanie tanich chińskich zamienników albo używanych katalizatorów S C R to jak gra w rosyjską ruletkę, nie warto ryzykować. Może i zaoszczędzicie parę złotych na początku, ale na dłuższą metę. Szkoda nerwów i pieniędzy. I tu pojawia się EcoPepe w Rabce Zdroju. Regenerują katalizatory S C R, używając wyłącznie oryginalnych części, a do tego dają pisemną gwarancję. To jest niezawodność, na której można polegać, jak na Zawiszy Czarnym. Nie wierzycie? Zajrzyjcie na d p f d a f kropka p l. Znajdziecie tam wszystko. Od nowych i regenerowanych filtrów D P F po usługi regeneracji katalizatorów S C R. A na dodatek darmowa wysyłka na terenie całej Polski. Jak za darmo to biorę. Dlatego, drodzy kierowcy ciężarówek, nie zadowalajcie się byle czym. Wybierzcie oryginalne części od EcoPepe do waszych D A F-ów sto sześć i cieszcie się bezproblemową jazdą. Niech wasze ciężarówki śmigają jak po maśle. Wpadajcie na d p f d a f kropka p l.